Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Outlast. Zapraszam was do oglądania. Czekajcie chwilę. Tylko muszę coś... O, dobra. I tak, moi kochani widzowie, na pewno pamiętacie, co się stało poprzednio. Czyli no, <laughs> to była dość hardkorowa akcja, bo pamiętacie na pewno, ja tak wypadłem na te zwłoki, o, dokładnie gdzieś tutaj. Leżeliśmy na tych zwłokach, dokładnie tutaj tak wypadliśmy też przez okno na te zwłoki, dokładnie. Ludzie, co ja gadam, dobra. No na pewno pamiętacie, co było poprzednio. Poprzednio gonił nas też ten grubas. No, dobra, idziemy sobie dalej. Co tutaj jest? Że co? To ten grubas! Szybciej, ja muszę się gdzieś schować. Dobra, teraz musimy być, moi kochani widzowie, bardzo cicho. Może będę miał okazję mu się przyjrzeć. O, proszę bardzo, jest nasz... <laughs> O, błagam, tylko tutaj nie idź. Tylko tutaj nie idź. Nawet nie wstawaj. Dobra, niech on sobie stąd idzie. Ja sobie tutaj tak szybko przemyknę. Okej. A teraz. Szybciej uciekaj, uciekaj. Dobra, uciekamy sobie stąd. Mam nadzieję, że nas on nie usłyszy. Mam taką nadzieję. O ludzie, on chyba nas goni, moi kochani widzowie. Musimy stąd uciekać. Przyciskaj się. Albo poczekaj, zaraz poczekamy chwilę. Może go zobaczymy. No, chodź. Ej, co jest? Dobra. <laughs> Uciekliśmy już chyba od niego. Będzie tam? No chyba drzwi, moi kochani widzowie, wyważył, co nie? Chyba tak, dobra. Co tutaj jest? Tutaj nic nie ma. No czemu ta muzyka tak gra? Ej, jak ten koleś mnie już dawno nie goni. Dobra, idziemy sobie stąd, moi kochani widzowie, idziemy tutaj. Wow! No normalnie się tego nie przestraszyłem. Oj, cienko tutaj z tym strachem. Jakoś się nie boję w tym Outlaście. Ale dobra, idziemy sobie dalej. Może później będzie straszniej. Okej, mam 6 baterii, tak? 6 na 10. Dobra. Co tutaj jest? Wow! Co to? Kim ty jesteś? Dlaczego chodzisz w majtkach? <laughs> Dobra. Co za kolesie. Dobra. Tutaj coś jest? Może poszukamy sobie tutaj baterii.
Nie, ja was stąd nie wypuszczę. Weź koleś, przestań za mną chodzić. Dobra, kurczę. Trochę mnie chyba te wszystkie dźwięki zagłuszają, moi kochani widzowie. Jak coś, to jeśli mnie źle słychać, to napiszcie w komentarzach. To sobie ściszę dźwięk z gry. Dobra, idziemy sobie tędy. O, tutaj, dokładnie. Jump. Idziemy sobie coś tu. Nic tutaj nie ma, idziemy sobie tutaj. Wow, co jest? What? O, wypadł, proszę bardzo. Jakiś koleś nas tutaj zaatakował. No ale chyba ten pan nam pomógł. Dokładnie. O, jesteś chyba dość miły, nie? Dobra, dziękuję ci za pomoc. <laughs> Okej, tutaj posprawdzam może w sumie te cele, bo tutaj mogą być baterie. Zaraz, tutaj coś może być? Nie, zamknięte. Dobra, idziemy sobie tutaj. Jak tutaj widzicie, nasi kochani widzowie, moi kochani widzowie, jak widzicie, oni gadają cały czas o jakichś eksperymentach. No wiecie, tutaj nie ma się co im dziwić. Tutaj już widzimy skutki tych eksperymentów. Wszyscy się naprawdę, każdy się boi, każdy, no, jak widzicie, jak to powiedzieć, każdy jest jakiś zdeformowany, ma pokaleczoną twarz, no, w sumie widać skutki tych eksperymentów. Dokładnie, dobra, jakiś tutaj nekrolog dyrektora Wernickiego. Tak, tralalala. Projekt World Rider. Zaraz. Wiem, że ten projekt World Rider to jest taki, jak to powiedzieć, główny wątek tej gry. Dokładnie, bo tu trochę czytałem o tym na internecie, no i przeczytałem, że w tym projekt World Rider jest zamieszany niejaki Billy Hope, dokładnie Billy Hope, czyli to jest taki koleś, który ma tam jakieś supermoce chyba. <laughs> No to jakoś tak. Dobra. Idziemy sobie tędy. O, proszę bardzo, jest bateryjka. Właśnie. Czyli takim głównym protagonistą tej gry jest Billy Hope. Później zresztą chyba się o nim trochę dowiemy. Dobra, tutaj mamy jakiś kolesi. O, a ty kto? Oj, ej, ej, co? On wygląda groźnie. Dobra, uciekniemy od niego. Okej, idziemy. Wow! <laughs> Ja cię kręcę.
To nasz reporter. O, moje kochani widzowie, przypomniało mi się, jak się ten reporter <laughs> nazywa. Miles, tak, Miles on się nazywa. Nie pamiętam jednak nazwiska. Dobra, idziemy sobie tutaj. Wow! A co ty? Co? Dobra. Okej, idziemy sobie tędy. Zamykamy drzwi i idziemy dalej. Co tutaj jest? Tutaj nic nie ma, tu jest jakaś dziura, tralalalala. No to idziemy przez tę dziurę! Wow, coś mi się tutaj trochę przycięła. Wow, co jest? What the... Trochę się tnie gra. Dobra, może zaraz to przejdzie. Okej, co tutaj jest? Są jakieś skrzynki. Tutaj możemy się schować, ale po co niby się chować? Dobra, idziemy sobie tędy. O, tędy. Tutaj. O, Waltrider. Dokładnie. <clears throat> Właśnie jak mówiłem, w tym projekt Waltrider jest... No, zamieszany Billy Hope. Dobra, tutaj nasz bohater coś zapisał. Tak. W tym psychiatryku ze słowem Waltrider można się zetknąć na każdym kroku. Ludzie z korporacji Murkoff, czyli korporacja, która stworzyła ten zakład psychiatryczny, prowadzili tu eksperyment o nazwie Projekt Waltrider. Dokładnie, oni prowadzili tutaj eksperyment, ale pacjenci mówią o Waltriderze tak, jakby był jakąś postacią. Jakby był duchem lub demonem, czymś, co znaleziono w górach. Kładę to na... Co tutaj pisze? <laughs> What the fuck? Jakiś ich schizofrenicznych omamów, ale właśnie coś sam zobaczyłem. Może to tylko usterka kamery, albo to miejsce tak na mnie działa. Czyli nasz główny bohater jakby coś zobaczył. Nie wiem. No to jak widzicie, ten Waltrider to jest jakiś demon albo duch. Dokładnie. No i jak w to mówiłem, no i jak mówiłem właśnie, w to wszystko jest zamieszany Billy Hope. Dobra, bierzemy sobie tą baterię. Dobra, ja w ogóle <laughs> może przestanę gadać na razie o fabule tej gry, zajmiemy się rozgrywką. Okej, co tutaj jest? Idziemy sobie tutaj. Tam była bateryjka. Świetnie. No i kochani, ten odcinek chyba będzie trochę krótki. Tak myślę, nie będzie on jakiś dość długi. Okej, idziemy sobie tędy. No, nowe zadanie, znajdź... What the? Co mi się tak gra czasami przycina, dobra. Włożymy sobie nową baterię. O, dobra. Naładowaliśmy sobie kamerę, żeby mieć energię w niej. No, żeby po prostu mieć ten... Żeby ten działał ten tryb Night Vision. Dobra, co tutaj jest? Idziemy sobie tędy. A ty to kto? O, to co on tutaj ma? Dobra. Tutaj jakieś zawalone przejście. Dobra, idziemy sobie tutaj. Okej, idziemy tędy.
Ech, co tutaj jest? Co to? Wow, widzieliście? To, moi kochani widzowie, widzieliście tą postać? Jakaś postać tutaj tak przeleciała, tak o i tam poleciała. <laughs> To było trochę dziwne, co nie? No, dobra. I właśnie kto to był, moi kochani widzowie? To był właśnie ten Waltrider. To właśnie był ten koleś. Dokładnie. Tutaj coś jest. Chyba? Nie, tutaj jakieś przejścia są. Nic takiego. To są jakaś dokumentacja. Zobaczymy sobie, co to jest. Ewangelia piasku. Dobra. Ten Bóg. A dobra, tutaj też coś o Waltriderze, tym demonie. Tutaj sobie nie przejdziemy, dobra. A tam widziałem jakąś taką szparę, gdzie można było się wcisnąć. O, tutaj, dobra. Chyba tutaj musimy iść. Dobra. Idziemy sobie tędy. O, co tutaj jest? Nowe zadanie, odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. Dobra. Wow! Zaraz, to jest. Tak, to jest on, to jest Chris Walker. No szkur! Zawsze tego skurczybyka muszę spotykać w takich miejscach. Dobra, jakoś sobie poradzimy, moi kochani widzowie. Mam nadzieję, że on mnie nie zabije. Boże, dobra, idź sobie stąd. Poszedł? Poszedł. Ale chyba wróci. A dobra. Biegnę, uciekam. O kur, on mnie goni! Dobra, ja się trochę przestraszyłem, bo ten dźwięk tak... Jezu, gdzie ja jestem? Łota, dobra, zamykaj te drzwi. O, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. Dobra, weź lepiej odkróć ten zawór. Szybciej, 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 szybciej. Dobra. Okej. O, trochę adrenalina mnie tak, no, ścisnęła za serce. Dobra, muszę się uspokoić. <laughs> Dobra, no powiem, nie ukrywam, trochę się przestraszyłem. Wow! Okej. To jest nasz Chris Walker. Nie wstawaj nawet, nie wstawaj, koleś. Dobra, to jest on? O, ma fajny brzuszek, widzieliście? Dobra, idź sobie stąd. Dobra. Uciekamy, uciekamy stąd. To jak najszybciej. Biegniemy sobie tędy. What the fuck, gdzie ja pobiegłem? Tędy. O, dokładnie tutaj.
Pójdziemy sobie tędy. O, tutaj przez to przejdziemy. To jest kupa? Nie. <laughs> Dobra, jak widzicie, dość niezła, fajna zabawa. Fajna zabawa z tym Chrisem Walkerem, jak nas tak goni. Ale trzeba brać pod uwagę to, że to taka adrenalina może brać, no ściskać nas tak za serce, że możemy się naprawdę bać, jak ten Chris Walker nas goni. Dobra. Tutaj mamy kolejny zawór i to jest chyba ostatni zawór. O, dokładnie. Tam było zapisywanie. Dobra. Nowe zadanie, zejdź po drabinie na niższy poziom. Dobra. Okej, wszystkie zawory odkręciliśmy. No teraz chyba możemy stąd iść. Tylko tak, teraz takie pytanie. Gdzie jest tamten koleś? Ten taki, co może mnie naprawdę ostro wpierdzielić. Dobra. Słychać łańcuchy. Ja się zawsze zastanawiałem. O, jest. Jest nasz protagonista. Gdzie on ma te łańcuchy? No takie łańcuchy słychać. Słyszycie? A, on chyba ma łańcuchy takie zawinięte na tych nogach. Dobra. No to możemy chyba iść sobie powoli. Okej, no to idziemy. To będzie trochę niebezpieczne, jak ja tak za nim idę. Mam nadzieję, że on mnie nie zauważy. Idź sobie. Idź sobie stąd. Błagam, niech on sobie stąd idzie. Ech, gdzie on jest właściwie? Gdzie my musimy iść? A, on idzie tam. Możemy chwilę poczekać. Nie, nie, on tutaj zawróci? Kur. Zawraca. Dobra, to ja sobie tutaj trochę posiedzę chyba. Dobra, ja wracam tutaj. Okej, trochę poczekamy. Dobra, musimy trochę o, właśnie, idzie tutaj skurczybyk jeden. Dobra, ja mam nadzieję, że on mnie tutaj nie znajdzie. Ja nie chcę, żeby mnie znalazł. Okej, błagam, idź sobie stąd. Ja chcę tylko przed tobą uciec. Dobra, trochę tutaj sobie posiedzimy. On może pójdzie w tą stronę, to ja pobiegnę tam. Dobra, no to sobie zaczekamy chwilę. Okej, no, szybciej. Dobra. Okej. Dobra, teraz szybciej. Dobra, udało się. Tylko pytanie, gdzie biegnąć. Tędy. Dobra, i tutaj jest drabina? Jest, możemy tutaj wejść. Dobra, wchodzimy. O, jednak udało mi się przed nim uciec. No. Dobra. Sobie stąd idziemy. Tutaj chyba zaraz sobie zakończę ten odcinek, nie wiem. Ech.
Trochę wali mi się serce. O, trochę się przestraszyłem, no ale fakt. W Outlaście no jest parę momentów, gdzie można się bać, ale jest ich mało, powiem. Na przykład ten moment, no w nim można było się trochę bać. Dobra, idziemy sobie tędy. Wow. <laughs> Wow, mi chyba drasnęło. Dobra, idziemy sobie po tej drabinie. Tu jest jakiś koleś. Wow, dobra. Mam nadzieję, że on mi nic nie zrobi. Słuchajcie, jakieś krzyki tych pacjentów. Dobra. Nowe zadanie, znajdź wyjście z kanałów. Dobra. Tutaj zaraz sobie zakończymy, kochani, ten odcinek. Znajdziemy sobie jakieś miejsce i tego. I sobie to zakończymy. No, trochę... Ej! Co to za koleś? Co to, co? Kto to był? What the? Kim ty jesteś? Co to za koleś? What the? A to chyba ten ojciec Martin. Dobra, nie jest chyba zbyt rozmowny. Nie chce z nami gadać. Idziemy sobie tutaj. U, jakiś koleś.
Have to be scared of me.
A, nic mi nie zrobisz, tak?
I can tell we're the same.
To dobrze. Jesteś...
You still know what's real.
<laughs>
The doctor's dead. You know that, right? Dr.
Jaki doktor nie żyje?
Barrett died before he started working here.
What the? Co ten koleś gada? No dobra, no to tutaj chyba zaraz sobie zakończymy ten odcinek.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living
Albo zaraz. Wow, gdzie ty idziesz, koleś? Poczekaj, ja chcę na razie tamtego kolesia posłuchać. Ej, nic nie gadasz? Nic nie powiesz? Nic? Nic? Nic z tych rzeczy? Nie jest też chyba zbyt rozmowny. No dobra, idziemy sobie tutaj. Okej. Trochę nas w tym odcinku grubcio poganiał. No i tak, moi kochani widzowie. <clears throat> Mamy jakieś dwie drogi do wyboru. O, ale to już w następnym odcinku to sobie wybierzemy. No i dobra, a więc tutaj sobie zakończymy odcinek, a więc trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!